Generalnie jeśli chodzi o naszą pracę, to głównie nastawiamy się na taką imprezę, którą robimy drugi rok z rzędu, czyli Old Town Jazz i chociażby już w przyszłym tygodniu w piątek na naszej scenie plenerowej wystąpi Wojciech Karolak ze swoim trio, no nestor polskiego jazzu, wspaniały, cudowny pianista jazzowy. I tych koncertów jazzowych będzie naprawdę 7 bądź 8. Ostatnim będzie chyba Jarek Śmietana, czyli kolejny nestor polskiego jazzu, tym razem wspaniały i cudowny gitarzysta. Chcemy również przygotować imprezy dla dzieciaków. Jedna z nich będzie nawiązywać do letniej olimpiady w Londynie. Chcemy zorganizować Piotrkowską Olimpiadę, pokazać dzieciakom takie gry, które my w naszych czasach młodzieńczych uprawialiśmy na podwórku, czyli na przykład zagrać w wyścig pokoju kapselkami wypełnianymi różnym ołowiem albo steryną, tego typu rzeczy. Czy jedno też z imprez, które przygotowujemy dla dzieci, będą wakacje z duchami. No i oczywiście na koniec takiej naszej działalności plenerowej będzie nasza sztandarowa impreza, czyli Piotrków Art Festival, trochę przesunięty, bo w tym roku w drugi weekend września.